Siema, jestem Franke, dzisiaj sobie zagramy MMA, jest ze mną Switch.
Siema.
Gramy na Inferno, jak coś, to macie jego kanał w opisie, link do jego kanału.
O, nieźle. Jeden jest na longu, podpuszował mnie. Drugi pewnie gdzieś na sajcie albo w picie. Ale kurde, taką mi peskę sprzedał nieźle. Okej, musisz, kurde. O kurde. Ale śmiał.
A się szybko obróciłem.
Dobra, co ty grasz, Maka?
Ta, dawaj Maka. Musimy iść we dwóch, bo w sumie zwaliliśmy to, że we dwóch nie poszliśmy.
Dawaj longa.
Longa? Proszę, rzucam. Boże, znowu taki kill.
Nice.
Nie mam HP. Nie, raczej BB nie może być.
Jest na sajcie. 1 HP mam.
Dobry jest. <laughs> Co ostatni strzał. Last.
Bullet.
A, bullet. Nie wiem, czy dobrze napisałem, dobra. Nieważne.
A, dobra, ja idę.
Dobry jest MP9, ale...
Próbuję podejść shortem.
Dawaj shortem we dwóch. Czekaj. Molo daję.
Palę tam.
Jest tam. O kurde. Nastania najdę. Plecy. Leży.
Chowam się i plantuję.
Siema, byku. Co ty tam robisz? Spalę go, o nie. Siema, byku.
Nice. Weź może jego famasa.
Czekaj. Nie wiem, gdzie jest. O.
O, wziąłeś. Dobra. Ja teraz longa. Tam.
On ma tego fajnego digla w StatTraku. Niebieskie fałdy.
O, ten, no. No jest zarobisty. Są takie fajne naklejki, ja widziałem, co tak pasują do niego.
Takie niebieskie. Pewnie. Tak samo jak do Redline'a iBuy Powery, nie?
Jeden maloła.
4.
Jeden maloła.
Wyobraź sobie. Bym chciał takiego AK Redline'a albo AWkę z iBuy. Kurde, rzuciłem dziwnego molo. Nie, dobra, nie ma go tam, nice. A, nice. Jezu, dobra.
Do zera chyba z nimi lecimy.
No, nie, lepiej nie lekceważyć przeciwnika.
No tak. Ale fajnego ma tego.
Pokaż. Tego z okiem?
Zarąbisty skin. Niepozorne zagrożenie, nie, ale ma jakąś naklejkę.
A, Boże, ja myślałem, że to jest mak.
Ale ma naklejkę, która nie pasuje. Tak trochę, nie wiem, jeśli on to naklejał, to trochę sobie zepsuł skina.
Nice. Chłopcy z pompą.
Jezu, on miał jakąś pompę. On miał maga i mnie trafił za 13 z takiej odległości?
O!
Czaisz?
Może nie wiem, w rękę czy coś takiego. Tak się czasami dzieje.
W nogę bardziej. Albo po prostu trafił jednym strzałem.
Ja idę aparty, nie, ani razu jeszcze nikt z nas nie był na apartach, to może wiesz.
To dawaj, ja pójdę shortem.
Dobra.
Jest jeden, kurde. Mam przewalony, dostał. Nice, jest.
<laughs> Ale na niego poleciałem.
Jest tam?
Aj, no za wokół. Możesz go w sumie... No nie, bo ty masz tego Famasa. Zmienił broń chyba. Ale tak tylko mówię.
Ja słyszałem.
Na sajcie może chyba już jest.
Zagubiłem się w tym smoku.
Nice. Weź AWP.
Chcesz ławkę?
No.
Dobra, masz.
A, bez skina? Nie no.
No dobra, tam.
I tak wezmę.
Jezu. A ta pierwsza, ta pistoletówka, taki fart miałem, nie? Takiego farta.
No.
Dawaj na longa idź. Jest picie.
Ale się sam.
Kurde.
A, nie mało.
A, nas porobili.
Ale nas... No. Dobra, jak kała.
Dawaj, może jakieś maki, bo w sensie, w sumie. Nie, kałachy.
No, albo dobra, no.
Kałachy?
Nie, dobra.
Kałachy ostatnia runda, dobra.
No dobra, no.
Chcesz P250?
A, no to tak.
A nie, nie stać mnie.
Albo daj, no. W sumie jeszcze nie.
Nie, nie stać. A, no dobra, masz.
A gdzie on jest? Tu, dobra.
Tam rzuciłem gdzieś.
Fajne. Fajnie wygląda.
A, dostał pestkę. Jak będzie tam? Może być na tym ninja takim po lewej. Nie wiem, czy to jest ninja. Masz go tam?
No, tam jest, obity jest. O!
Dobra. Pisze do mnie chłop w ogóle. Dobra, nice. Chłop co w ogóle jak go kieruje ten side haste. Nie wiem, co to znaczy, czy co to. Ale... Dobra, 7-1, chłop. Dobry wynik. Nieważne chwile, ale bardzo dobry wynik. Gdzie idziesz?
Ja idę longa.
Dobra, ja idę na pita. Może być aparty albo short. Chodź ciebie.
Long obydwoje.
Dostali coś?
Essa z wami.
Nice.
Essa z botami. Nie wiem, jakoś pistoletówki mi wychodzą. To twój, nie?
Dobra, to już raczej wygramy.
Ten USP. Fajny nawet.
No, no.
Mocno zadarty, ale spoko jest. A dużo jest takich. Jest też taki z Bravo Case'a, jak się nie mylę, podobny. A może nie, w sensie inny kolor oczywiście, no.
Flashbang.
Short mogą być.
Znowu obydwoje na longu. Kurde, wiedziałem, że pójdą, dlatego chciałem ich spuszować, ale tylko 20 HP jednemu dałem.
Ajajaj. Nie puszuj, bo to nie ma sensu. Przegraliśmy przez to właśnie.
No, wiem. Idę teraz na... Weź patrz shorta i tego, ja pójdę na cmentarz.
No ta no. Jeden dostał 45, gdybyś nie zraszował, to byśmy wygrali. Ale dobra. Jest 8-2. Dali molo. Mogą być od ciebie. Raczej. Albo? Są? Czekaj, piknę. Jest.
Ale mi sprzedał nieźle. Jest na longu na pewno jeden.
A było dwóch czy jeden?
Na pewno jeden, drugi nie wiem, może.
Kurde, 69 został.
Dobra, ja mam hajs teraz. Kupuję skauta i na longu będę.
Dobra, nie wiem, <laughs> zagram jakoś tak magiem, idę na aparty, bo jest silny. Chciał. Znowu robią to samo. Będą od ciebie. I daj nam plecy. Im. Chyba że mnie zaskoczył jakoś. Nie wiem, co zrobił. Albo nie pójdę tędy. Teraz są u ciebie. Graj na czas. Czas to pieniądz. Dobra, nice.
Nice.
<laughs> Czas to pieniądz. Wątpię, że rangę dostałem.
Może będzie ranka.
Nie, bo dużo przegrałem ostatnio.
No tak, ale nie wiem, może ci się uda.
Jeszcze sprawdzę, czy rangę dostałem. Nie dostałem. I dobra, jak chcecie więcej odcinków z Switchem, to piszcie i